Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Wreszcie mam ze sobą mikrofon, więc cieszymy się wszyscy serdecznie. Możecie mi pogratulować, bo okazało się, że został tu w Bolesławcu. Więc sorry jeszcze raz, że wcześniejsze filmiki były słabiej nagłośnione, ale jeżeli to w ogóle usłyszeliście, bo pewnie nikt z Was nawet nie zwrócił na to uwagi. Ale tak wyszło. <laughs> W każdym razie dzisiaj mamy kolejny filmik z serii pięć, a mianowicie pięć książek, w których pojawia się motyw szkoły, w których pojawia się szkoła. Najpierw intro, później powiem więcej. Wiecie, jakby motyw takiej szkoły, czy szkoleń, czy, czy takiego szkolenia może bardziej w literaturze jest bardzo popularny, natomiast ja zostawiłam cały motyw szkolenia, jakby wywaliłam. I tak, żeby mógł mi zostać tylko i wyłącznie motyw szkoły jako instytucji, do której się chodzi. Czyli wszelkie książki typu... Gdzie były szkolenia? Teraz mi nic nie <laughs> przychodzi do głowy. Typu Z mgły zrodzony, typu e, wszelkiego rodzaju fantastyki, w których główni bohaterowie mieli swoich mentorów, którzy ich uczyli. E, odpadają. Zostają tylko książki, w których jest szkoła jako instytucja i klasa i osoby, które do tej szkoły też uczęszczają. Nie wiem, czy rozumiecie. I tak w gwoli sprostowania, bo myślę, że motyw szkolenia może być dobrą, dobrym pomysłem na kolejne pięć książek, dlatego że to jest troszeczkę inny vibe między bohaterami, trochę inna dynamika, jak mamy osobę, która nas typowo uczy i drugiego ucznia jako ucznia, który się uczy. Na przykład Wojna Makowa też tak miała w pewnym momencie, jak Zhang Yang uczył naszą Rin. Ona też chodziła do szkoły, więc ta książka by też pasowała tutaj, ale ostatnio bardzo dużo o niej mówię, więc jej tu nie będzie. W każdym razie tutaj bardziej szłam w takie powieści typowo młodzieżowe, czyli takie, które często są naszymi guilty pleasure'ami, które bardzo lubimy. Oraz w powieści, oraz w fantastykę młodzieżową, albo ewentualnie sci-fi się też tu pojawi jedno młodzieżowe, do gwiazd. Więc yy, w takie bardziej, wiecie, klimaty szkolne. I pierwszą książką, o której Wam powiem, i mam ją tu, <laughs> jest Do gwiazd Brandona Sandersona, dlatego że tutaj ten motyw szkoły jest bardzo istotny. Mamy główną bohaterkę Spencer, która bardzo pragnie być pilotem, ale tak wychodząc poza te schematy, bo e, trochę uważam, że ta książka jest za mało opisywana globalnie, przez co jej zrozumienie jest troszeczkę nikłe, bo wszyscy wiedzą, że jest ta Spencer, że ona chce zostać pilotem i tak dalej, i tak dalej, ale to troszeczkę inaczej wygląda w taki sposób, bardziej jak spojrzymy na tą książkę Z dala, że nie tylko na Spensę. Ogólnie historia dzieje się na planecie, która się nazywa, nigdy nie pamiętam, mam zapisane, Detritus. <laughs> I Detritus jest trochę taką naszą planetą Ziemią po katastrofie, czyli na powierzchni nic się nie dzieje, życie jest pod ziemią. Na powierzchni mamy tylko naszą jakby stację taką główną kosmiczną oraz pilotów. Pilotów, którzy są bardzo istotnym jakby trzonem tej całej wyspy. Oni najlepiej zarabiają, oni narażają swoje życie, dlatego że planetę co jakiś czas atakują krele, czyli takie złe stwory, które się dostają do naszej atmosfery, ale one jakby są bez pilotów. To są same statki. No i mamy naszą główną bohaterkę, której ojciec był pilotem i w wyniku takiego, nie do końca wiemy dlaczego, on został uznany za tchórza. Przez co na tej Spensie y, widnieje takie piętno córki z tchórza, ale ona bardzo, bardzo by chciała trafić do właśnie tej szkoły dla pilotów, która jest taka prestiżowa, dlatego że ci piloci no, ratują planetę przed zagładą. I tutaj oczywiście nie będzie to dużym spoilerem, bo jakby mamy całe trzy części i gdyby ona się w końcu do tej szkoły nie dostała, to chyba byłoby raczej z tymi książkami coś nie tak. Ona oczywiście trafia do tej szkoły dla pilotów i tutaj ten motyw szkolenia jest bardzo istotny i motyw samej szkoły. Dlatego, że mamy całą klasę, poznajemy, Spensa poznaje nowych przyjaciół, z którymi nawiązują się więź, więzy typowe dla jej wieku, czyli wieku tam siedemnastu lat. Mamy również menton, mentora tej klasy, ich jakby takiego wychowawcę, pilota, który się nazywa Koben, tak mi się wydaje. I on ich wszystkich uczy, więc tutaj jakby ten motyw klasy, szkoły jest bardzo istotny i zajmuje tak naprawdę pierwsze trzy czwarte książki. I później w kolejnej części również ciągle wracamy do tych więzi, jakie tworzyły nam się w Do Gwiazd. Dlatego jeżeli kogoś interesuje taki motyw szkolenia w grupie, gdzie mamy klasę i nauczyciela, tylko oprócz tego to przeplatane takim wątkiem właśnie science fiction, to na pewno polecę Wam książkę Do Gwiazd. Podobny motyw w tym takim chęci zdobycia yy, wiedzy z zakresu, która jest dla nas nieosiągalna, tak jak początek właśnie tu Do Gwiazd, kiedy to Spensa nie, nie może być szkolona na pilota, jej marzenia legają w gruzach. Ma Rytmatysta Brandona Sandersona. Tam również jest motyw szkoły, natomiast ja nie chciałam dwóch książek Brandona Sandersona do tych pięciu tutaj dawać, dlatego żeby się po prostu no nie powtarzać autoro, autorowo. Ja się staram być różnorodna, co wiele razy już powtarzam w, przy okazji nagrywania serii pięć. Natomiast jeżeli ktoś z Was woli takie klimaty mniej science fiction, a bardziej takie hogwartowe, można powiedzieć, nawet nie do końca, ale takie bardziej mm, związane z czarami niż z przyszłością, <laughs> że się tak wyrażę, to rytmatysta, rytmatysta również będzie dobrym wyborem tutaj. I wchodząc w takie klimaty bardziej, mm, można powiedzieć, moje guilty pleasure'owe, dlatego że ja bardzo lubię seriale typu, nie wiem, e, nigdy, never ever, Taki z tą hindy, hinduską dziewczyną, albo typu e, Sex Education, którego nigdy tak naprawdę nie obejrzałam, ale to już jest inna historia. E, to zostając w tych klimatach, również bardzo, bardzo taki e, motyw szkoły klasyczny i jest to bardzo klasyczna młodzieżówka. E, jest w książce Perfect on Paper Sophie Gonzalez. Wkleję Wam okładkę, bo nie mam jej fizycznie. E, tutaj mamy główną bohaterkę Darcy i ona mm, trochę się zabawia w taką, jakby to powiedzieć, trochę jak motyw jak w Sex Education. Ludzie do niej piszą z problemami i ona na te listy odpisuje, natomiast nikt nie wie, kim ona tak naprawdę jest. Zaczyna działać w takiej szafce, ludzie zostawiają listy w tej szafce, ona je po prostu zabiera i odpisuje na rzeczy związane ze związkiem. I przyłapuje ją na tym pewien chłopak Alex i troszeczkę ona myśli, że on ją szantażuje, żeby jej pomógł zdobyć serce jakiejś tam dziewczyny, a ona... A, no, no tak naprawdę tam się rozwija między nimi jakaś relacja. I tutaj ten motyw szkolny jest bardzo taki klasyczny. Ja jak czytałam tą książkę, to się czułam, jakbym sama znowu była w liceum. Wszystkie takie najbardziej... To, co najbardziej... Źle Wam powiem, źle Wam mówię, bo nie mogę się wysłowić. To, co najbardziej każdy z nas lubi w serialach typo, tego typu, znajduje się w tej książce. A oprócz tego ona też jest bardzo pouczająca, dlatego że porusza takie tematy e, t, bardzo e, związane na przykład ze społecznością queerową, dlatego że nasza główna bohaterka jest biseksualna. Mało uważam się, się o tym mówi, o, tak, o osobach biseksualnych i o, o tym, jak to wygląda właśnie u nich, dlatego że głównie zazwyczaj lubimy ludzi szuflad, szufladkować do danych y, takich kategorii. Y, I też o tym jest ta książka. Mówi o tym, że często osoby właśnie bi są szufladkowane jako osoby homo lub hetero, albo nawracają się na homo lub hetero. I duży jest właśnie bardzo wątek z tym związany, dlatego ta książka też jest, oprócz tego, że takim typowym guilty pleasurem dziejącym się w szkole, też jest bardzo pouczająca pod względem takim spojrzenia na człowieka i zrozumienia tego, kim on tak naprawdę jest. I tutaj tak, jeżeli chodzi o sam motyw szkoły, to jest dosyć typowy, no bo i ta szafka szkolna, w której są te wszystkie wiadomości, i nasza główna bohaterka Darcy, która oczywiście chodzi na zajęcia, jej mama jest w ogóle dyrektorką, więc tutaj też jest taki dosyć, myślę, że klasyczek zagrany. Ja ją przeczytałam w jedną noc tak naprawdę i to nawet nie noc, tylko w kilka godzin. Tutaj naprawdę możemy połączyć to, co daje nam odpocząć, z tym, żeby się też czegoś ciekawego może dowiedzieć. Ja lubię takie młodzieżówki, lubię takie właśnie typowe, szkolne, które gdzieś tam nam pozwolą sobie odpocząć. Więc Perfect on Paper jak najbardziej tak i tutaj ten motyw szkoły Naprawdę jest dosyć istotny. I następną książką, ja tak jak już ją wpisałam, to sobie pomyślałam, że ten motyw szkoły może nie jest taki oczywisty w pierwszej części, ale bardzo istotny jest w późniejszych częściach. I tutaj też e, oczywiście są to przypadki Morrigan Crow. Ja trzymam Pustkę Wieczną, czyli trzeci tom, dlatego że tylko trzeci tom posiadam. Resztę czytałam w formie elektronicznej. E, I tutaj wybierając Morrigan Crow też sobie pomyślałam, że może takim lepszym wyborem w tej kategorii takich typowych e, fantastyk e, młodo-młodzieżowych pokroju Harry'ego Pottera e, będzie Ekspres Polarny? Nie, to nie to, to był film. Ekspres, Magiczny Ekspres. Ale mnie przez chwilę zaćmie, zaćmiło, ale ja do Magicznego Ekspresu, jeżeli chodzi o sposób postrzegania tam szkoły, mam dużo zastrzeżeń, zwłaszcza jeżeli chodzi o podejście do matematyki w tej szkole, które jakby nie istnieje, a uważam, że skoro oni wychowują pokolenie młodych inżynierów, to jednak e, powinien być większy szacunek do tej matematyki tam objawiony, pokazany. Dlatego zdecydowałam się na pokazanie przypadków Morrigan Crow, czyli po prostu serii o Nevermurze, dlatego że tutaj, o ile w pierwszej części ten motyw szkolny dopiero się rozwija, to w późniejszych oczywiście on jest jak najbardziej na pierwszym miejscu. Natomiast najpierw o czym jest ta książka, bo na pewno nie każdy z Was wie. Mamy tutaj Morrigan Crow, która jest przeklętym dzieckiem. Urodziła się w dzień przesilenia któregoś z tych dwóch <laughs> i to jest taki pechowy dzień uznawany w tej krainie, w której ona się rodzi i ona musi zginąć przed swoimi tam jedenastymi urodzinami. Więc zaczyna się dosyć mrocznie. Natomiast przed tym jakby zabójstwem jej, egzekucją, o egzekucja to jest dobre słowo, ratuje ją pewien mężczyzna, który zabiera ją do krainy zwanej Nevermurem, dlatego że on twierdzi, że ona ma jakieś tam wyjątkowe zdolności. I te wyjątkowe zdolności musi pokazać właśnie, żeby dostać się do szkoły dla takich uzdolnionych y, dzieciaków w Nevermurze. I właściwie o tym jest pierwsza część, o tej rywalizacji. Natomiast tu już możemy y, zauważyć takie pierwsze więzi, jakie łączą y, głównych bohaterów i bohaterkę. To poznawanie się, które jest charakterystyczne dla chodzenia do wspólnej klasy. I jeżeli ktoś lubi właśnie takie klimaciki pokroju Harry Potter, to chociaż ja uważam, że tutaj y, sam klimat może nie jest tak podobny do Harry'ego Pottera, jak sposób y, przedstawiania tej powieści. Tu momentami naprawdę y, myślimy sobie, bo, że była inspiracja tą Rowling. Y, to, to było bardzo długie wtrącenie i teraz kończę przecinek, to polecam tą powieść. Niesamowite, że się odnalazłam w tym zdaniu w ogóle.
To polecam tą, tą powieść właśnie pod takim względem takiego klimatu, który nada się nawet na teraz te miesiące, które nadchodzą, bardziej na grudzień. I tutaj też Morrigan właśnie poznaje y, przyjaciół. Wiadomo, że ona się później dostanie do tej szkoły. Ale to są już kolejne części i tam naprawdę jest już poruszany ten sposób nauki Morrigan i tego, w jaki sposób ta cała szkoła funkcjonuje. Natomiast to już jest druga część, czyli Przypadki Morrigan Crow jest pierwsza. Wkleję Wam tu okładkę. I w tej drugiej ten motyw szkoły jest rzeczywiście bardzo istotny. Tutaj nawet są opisywane lekcje, dokładnie jak w Harrym Potterze. Bardzo podobnie. Więc jeżeli ktoś z Was lubi takie klimaty, to jak najbardziej polecam Morrigan Crow. Polecam również oczywiście Express, Orient Express, Express, Magiczny Express, dlatego że tam mamy dosłownie szkołę w pociągu. To też jest dosyć fajny motyw. Ale tutaj chyba to wypada dużo gorzej niż Morrigan Crow, więc musiałam zdecydować się na jeden wybór. I korzystając z, takich, z takiej możliwości, że mogę powiedzieć o młodzieżówkach, dlatego że tutaj nie sposób o nich nie mówić, jeżeli mówimy o szkole, chyba że uderzylibyśmy z perspektywy nauczyciela. Ja myślałam o tym, żeby na przykład podać Wam Dziwne losy Jane Eyre, dlatego że tutaj jakby główna bohaterka jest guwernantką i duża część książki dzieje się w szkole, zwłaszcza pierwsza połowa, później ona już idzie na indywidualne nauczanie do tego wielkiego domu, w którym się wszystko dzieje. Natomiast wiecie, że ja trochę tą powieścią gardzę. <laughs> Jeszcze tak szybko Wam powiem, że ostatnio stwierdziłam, że po prostu ja mogę mieć problemy z powieściami wiktoriańskimi, dlatego że Wichrowe Wzgórza również mi się średnio podobały i ten mrok tutaj dla mnie przysłania to, co jest istotne i te książki po prostu w dużej mierze są dla mnie zbyt yy, nielogiczne i to mnie denerwuje. Natomiast może mi się wydaje, ja też ciężko mi stwierdzić swój gust na podstawie dwóch książek, które przeczytałam, dlatego będę jeszcze się zastanawiać nad tymi gotyckimi powieściami, czy to we mnie jest problem, czy... Znaczy we mnie na pewno nie ma problemu, czy to po prostu problem jest z tym, że ta konkretna powieść mi się nie podobała, czy powieści, no bo Wichrowe Wzgórza również tak średnio, czy po prostu źle sięgnęłam. Więc tutaj to był taki gwoli wstępu, ale ja bym jednak mimo wszystko tutaj chciała nie uderzać w nauczycieli, tylko raczej w szkołę samą. Dlatego zostawiłam na bok te wszystkie Anie z Zielonego Wzgórza. Choć, ej, Ania byłaby dobra, tak sobie myślę, bo ja myślałam o Ani jako już o dorosłej osobie, a Ania jako dziecko, przecież tam się wszystko dzieje w szkole. Ania byłaby dobrym pomysłem. Czemu ja nie wybrałam tu Ani?
Czytajcie Anię ogólnie, Ania jest spoko, ale Ani tu nie będzie. Będzie tutaj książka, którą bardzo chciałabym Wam promować mocno, dlatego że jest ona książką, y, która wyjątkowo mi się podobała, jak byłam młodsza, a nikt o niej nie mówi, dlatego że nie można jej nigdzie dostać w internecie, y, ale możecie ją dostać w, bardzo często w bibliotekach. Nie ma jej też na Legimi, <laughs> nie ma jej totalnie nigdzie i jest to Wystrzałowa licealistka Gai Kołodziej.
Hej, to ja montująca dla Was ten film. Właśnie chciałam wkleić Wam okładkę wystrzałowej maturzystki, licealistki i okazało się, że od sierpnia jest możliwość kupienia jej w formie e-book i audio. I takie jakby ala wznowienie. Więc ja się tego nie spodziewałam, bardzo się cieszę. Czekam na wersję papierową, jeżeli to w ogóle będzie możliwe. I widzę, że na Empiku pisze, że to jest nowość i tam widziałam, że to jest trzydziestego sierpnia, więc super się w-, akurat tak udało mi się mówić o tej książce, więc mówiąc o tym, że nie można jej nigdzie dostać, miałam na myśli te kilka miesięcy wstecz. Teraz już widzę, że jest dostępna.
Polska książka polskiej autorki opowiadająca o dziewczynie, która chodzi do liceum do Warszawy, Melanii Korzeniowskiej. I ta Melania któregoś razu jakby zostaje wystawiona na próbę, ale ona o tym nie wie. I tutaj e, powstrzymuje pewnego człowieka, e, uderzając go plecakiem, jakoby on był mm, takim włamywaczem, złodziejem, coś takiego. No i w ten sposób ona przechodzi pewną próbę i trafia do e, tajnej agencji, która właśnie znajduje się w Warszawie. <laughs> Ja wiem, że to brzmi dla Was absurdalnie, co nie? Ale ta książka jest naprawdę <laughs> fajna. Przynajmniej tak mi się podobała. Jak teraz o niej mówię, to mam ochotę ją przeczytać, ale jej nie mam, bo nie można jej nigdzie dostać, więc będę musiała pójść do biblioteki, zrobić reread i dać Wam znać, czy dalej ją polecam. Ale polecałam ją w liceum i też czytała ją moja współlokatorka z mojego polecenia, też jej się podobała. To też jest taki typowy guilty pleasure, więc tutaj nie wymagajmy za dużo. Ale wracając do tematu szkoły w tym, w tej książce. To nie chodzi o motyw szkoły Melanii jako tajnej agentki, bo to jest inna sprawa, ona zaczyna oczywiście podwójne życie, ale chodzi o ten motyw jej liceum, bo ona mimo, że zaczyna to podwójne życie, to ma też swoje życie w liceum, w którym musi skończyć przecież, napisać maturę, skończyć szkołę i uczyć się. I tutaj jest ten motyw bardzo istotny, naprawdę bardzo duża część akcji dzieje się na lekcjach. Bardzo istotny jest motyw matematyki tutaj, matematyka, dlatego że Melania nie jest zbyt dobra z matematyki. I tutaj ten e, motyw jest dosyć istotny, zwłaszcza patrząc na to, jak rozwiązuje się akcja związana z matematyką właśnie tutaj w tej książce. Też jest to dosyć interesujące. Istotne jest to, jak nawiązują się relacje właśnie z jej znajomymi w szkole i jak ona to łączy z byciem tajną agentką. E, książka, wiecie, ja nie wiem, jak ja bym z perspektywy czasu na nią spojrzała, natomiast ja chyba robiłam reread kilka razy i naprawdę, jeżeli chodzi o książki dla takich dwunasto-trzynastolatek, To ja bym tą książkę serdecznie polecała, naprawdę. To jest jakby, po pierwsze, jest ona książką autorki polskiej, więc tu nie mamy problemu z przekładami, z jakimiś błędami i tak dalej, bo to się zdarza często w tłumaczeniach. Dużo ludzi denerwuje, denerwują różne rzeczy, chociaż też praca tłumaczenia jest najprostsza, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale tutaj jakby tego problemu nie ma. Po drugie, jak ktoś mieszka w Warszawie, to też jest krajobraz Warszawy tam troszeczkę zarysowany, nie mówię, że jakoś super, ale jest. No i też realia są bardzo polskie, więc możemy sobie tak jak najbardziej pod siebie na tą książkę spojrzeć, bo jest polska szkoła, a my jesteśmy Polakami, więc też chodzimy do polskich szkół, przynajmniej w większości, więc tutaj bardzo blisko możemy się czuć z bohaterką. Zwłaszcza, że no to liceum i ten polski, to co oni przerabiają, to są podobne rzeczy, które oczywiście przerabiamy, przerabiałam ja, bo już jestem po szkole, czy też przerabiacie wy, bo nie wiem, w jakim jesteście wieku. <laughs> Więc tutaj naprawdę bardzo polecam, bo i ta podstawa programowa gdzieś jest tam z tyłu, więc patrzysz sobie i mówisz, o, miałam to w szkole, więc czujesz takie zbliżenie. I też sam motyw tej tajnej agencji ekstra jest, naprawdę bardzo mi się podobał. Okej. I ostatnia książka przed nami. I tutaj poszłam tak troszeczkę w inną stronę, jak zwykle, jak ja to lubię, natomiast motyw szkoły też jest tu jak najbardziej realny. Nie chciałam się powtarzać, chciałam, żeby te książki były różnorodne, bo ja wam mogę, bo ja Wam mogę bardzo dużo książek polecić z motywem szkoły, które będą do siebie po prostu podobne. A chciałam tego uniknąć, dlatego ostatnią książką, którą, o której dzisiaj Wam powiem, która nie dostała może u mnie pięciu gwiazdek, ale jak najbardziej ten motyw szkoły jest ugryziony troszeczkę z innej strony. Jest to Lepsza niż ja, Louise O'Neill. Gdzieś tu Wam wkleję okładkę. I jest to takie post-apo, tak się mówi, ja się ciągle tego uczę. Jak po, to jest coś jak opowieść podręcznej, to, to jest post-apo, nie? I w sumie też jest trochę tak wzorowane, mi się wydaje, że na opowieści podręcznej, chociaż ja nie miałam jeszcze przyjemności czytać. Natomiast Lepsza niż ja. Jest to y, książka opowiadająca o szkole, w ogóle o świecie, w którym są szkolone kobiety do bycia perfekcyjnymi. I tutaj naprawdę jest ten motyw szkoły pokazany, czyli mieszkają właśnie dziewczyny, y, które y, uczęszczają na lekcje z tego, jak wyglądać najlepiej, jak się prezentować, jak być dobrymi żonami i po prostu z takich... Ta książka tak aż uderza w nas tą całą swoją plastikowością i tą sztucznością, bo wszystko kręci się wokół tego, żeby te kobiety były po prostu jak najbardziej ładne. I cała akcja dzieje się właśnie w szkole, w szkole, do której uczęszcza również nasza główna bohaterka. Natomiast taką główną rzeczą, która wokół tej książki krąży, to jest ta właśnie pustota i to, że my, że ta książka próbuje na nas wymusić to, że tworzymy masowo kobiety, które mają być wszystkie tak naprawdę identyczne, a mimo wszystko Ona jakby propaguje taką rywalizację między nimi, że ja jestem bardziej identycznie lepsza niż ty jesteś lepsza i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jakby te kobiety, kiedy te dziewczyny właściwie, bo mamy tutaj do czynienia z młodymi dziewczynami, kiedy skończą tą szkołę, to mają trzy ścieżki do wyboru. Albo zostać partnerkami, żonami, albo konkubinami, albo po prostu guwernantkami, czyli nauczycielkami. I akcja powieści dzieje się w momencie, w którym nasza główna bohaterka jest w ostatniej klasie. Dziewczyny dostają comiesięczne punkty za to, jak są perfekcyjne, za to, jak się sprawują w tej szkole. I właściwie o tym jest powieść, która tak naprawdę wcale nie opowiada o tym, jak rozbić władzę od środka, tylko o tym, do czego może prowadzić takie postrzeganie kobiety jako taki przedmiot po prostu. I tutaj to w sposób jest przedstawiony bardzo depresyjny, bardzo taki mm, no bardzo taki nieprzyjemny. My się wiele razy tak patrzymy, czasami wręcz nawet w sposób aż śmieszny, że my to czytamy i my nie możemy uwierzyć. Na przykład motyw tutaj e, tej perfekcyjności, jeżeli chodzi o wagę dziewcząt, e, może być dla niektórych bardzo drażniący, dlatego że e, przede wszystkim e, kobieta w tej książce, dziewczyny, które się tam uczą, muszą mieć odpowiednie wymiary. To trochę jak tak w modelingu, ale wręcz aż do przesady, dlatego że jeżeli nie mają, to po prostu one się do tej szkoły, no one się do życia w ogóle nie nadają, nie tylko do szkoły. Więc tutaj dla takich osób, jeżeli wrażliwych na tematy wyglądowe, książka może zrobić wrażenie bardzo, no, nieprzyjemnej. I to była piąta książka. Mam nadzieję, że moje pięć książek z motywem szkoły, klasy Wam się podobało. Tutaj ciężko było mi wyjść poza schemat młodzieżówek, dlatego że ja nie czytałam żadnych reportaży związanych z polską edukacją, z edukacją na świecie. Może gdybym czytała, to bym tutaj w tą stronę bardziej poszła. Natomiast mam nadzieję, że mimo wszystko, mimo że pokazałam Wam same powieści młodzieżowe, to coś z tego filmiku wyciągniecie. Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione książki, których akcja dzieje się w szkole i czy też tak jak ja bardzo y, odpoczywacie przy takich książkach typowo młodzieżowo-szkolnych y, i przy serialach przede wszystkim. Ja Was zapraszam na mojego Instagrama i Goodreadsa. Linki oczywiście znajdziecie w opisie y, i życzę Wam miłego poniedziałku. Cześć!